Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z dekami z Alterac Valley. Tym razem chcę pokazać e, questline, e, proszę Państwa, questline Secret Huntera. Czyli mamy questline'a i mamy sekrety, co ciekawe. Tutaj sobie oczywiście sekret wyrzucimy, questa sobie zostawimy, direct damage sobie zostawimy. Jeżeli chodzi o questa, no to mamy standardowo jakieś osace-, osaczenie, ranną ofiarę, tajemny strzał, mm, pyk, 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 rzut bolasem, szybki strzał, wybuchową pułapkę, mierzony strzał, e, slajma, e, zestawienie sideł, no i tam baraka oraz tawisza. Natomiast, nawet możemy zrobić tak. Natomiast, jeżeli chodzi o sekrety, no to mamy właśnie du-, Boże, dunkier, bunkier, który dobieram trzy karty i wiadomo co robi. Lodową pułapkę, mamy wybuchową pułapkę, mamy zamrażającą pułapkę, mamy mini zoo, które potrafi wstawić całkiem sporą liczbę jednostek. Mamy również zestawienie, zastawienie sideł, które wyciąga nam sekrety z deku, no i mamy tawisza. Tak więc, no jest tutaj, mm, są tutaj dosyć ciekawe opcje, nie ma co ukrywać. Um, jest to bardzo ciekawe połączenie. Czy ten deck będzie grywalny, czy będzie on grał w mecie? Nie wiem, bo to jest deck, który dosyć wcześnie testowałem. Natomiast fajnie się nim gra. Ja zawsze lubiłem tego Questline Huntera. No i muszę przyznać, że ten deck spełnia dosyć mocno moje, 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 może nie zainteresowania. Eee, co może spełniać deck? Zrobimy sobie tak, żeby ich spalić. E, co może spełniać moje deck? Oczekiwania? No zainteresowań to raczej nie spełnia, oczekiwania spełnia, nie? No fajnie się tym deckiem gra. Jest taki śmiechowy, tym bardziej, że jak połączymy Tawisza z naszym Hero Power, to zagrywamy Hero Power, yy, przyzywamy bestię, zagrywamy spela, przyzywamy kolejną bestię. I tak przyzywałem chyba trzy huntery. To zobaczycie w tej grze, która będzie w tym odcinku. Bo to jest właśnie chyba ta gierka, w której, której to zrobiłem. <laughs> Więc no, jest to rzadko spotykane i rzadko się to dzieje, natomiast się dzieje i to takie fajne, nie? Że można sobie e, spamować tymi haferami. Się całkiem podoba. Ja wiem, że to też jednocześnie jest trochę głupie i nie ma się czym jarać, no ale mimo wszystko jest całkiem spoko. Dobra, tutaj sobie gramy Freezing Trapa na takiego ziomka i naszego koksa oczywiście. Mm, myślę, że otwarcie klatek to jest jedyne co, bo bunkra w Dun Baldar nie będę brał, bo mam jeszcze jednego w deku. Tutaj zastawienie sideł może. Kontrolujesz dwóch stronników. Dobra, weźmy to, zawsze to direct damage. Ten zestaw spelli niezbyt, niezbyt imponujący. E, ile my tutaj mamy naklepane? Mamy tutaj naklepane tak naprawdę dwa spelki, ale to przed nami, bo mamy trzy na ręce. Nie, przepraszam, cztery na ręce, więc jesteśmy w stanie zrobić questa już. E, Jezu. Okej. No trudno się mówi. Okej, więcej buffów. No trudno się mówi. Dobra. Tutaj tak w sumie dla zmyłki poniekąd. Czy jak chcę to robić, to w sumie mi nic totalnie nie da.
Da mi sekret z deku. No dobra, to może go nie dobiorę. A nie jest to jakieś super sensowne.
Gotowe.
A nie jest takie super sensowne, bo on i tak się cofa na łapę, więc takie zagranie trochę. No żeby coś zrobić, nie? Nie ma to jakiegoś większego tam sensu. A teraz możemy jeszcze zrobić inny manewr. What the fuck? Dawaj Freezing Trapa. Wezmę takie. I wezmę Freezing Trapa.
Gotowe.
Okej, graj. I teraz... Mm, ktoś tu będzie przyzywał bestyjki. Eluwa. Go back. Że tak powiem. Oh. E? Teraz to jest taki najazd, e, ale chwilę, jak to? Że co, że e, a, u. O, no tak, to tak działa. Dobra, rzut bolasem. Czat poproszę. Znaczy w sumie to na YouTubie to nie czat. Widzowie poproszę. Rzut bolasem. Nie ma, jest osaczenie. E, jest osaczenie, ale spoko. Bo my robimy tak, robimy tak, robimy sobie tak. I gramy sobie Tavisha. I w następnej turze zapraszam na moje mini zoo. Opla. A jeszcze haferek wleciał. Let the zoo begins. Nie wiem, co to miało znaczyć. Ale jeżeli... Jeżeli myślisz, że prowadzący jest inteligentny, to pomyliłeś kanały. Ej, jeżeli myślisz, że prowadzący jest inteligentny, nic bardziej mylnego!
Jam jest prawicą króla!
Jemu się to nie znudziło. Serio? No dobra, niech mu będzie. Niech, nie, niech jest, żeby, że jest... O nie, to ma Divine Shielda. Jak walić w pysk, jak to ma takie rzeczy? Jest fajne. Eee, dobra, zrobimy tak. Eee, zróbmy... Zróbmy, zróbmy, zróbmy. Trutkę? A trochę ta trutka bez sensu. Dobra, zróbmy tam trutkę, kij. Bestyjkę poproszę. Jest haferek, spoko.
Jest Misza. Bez rewelacji, co prawda. Tutaj jeżeli chodzi o to, no to to są zawsze dwie bestyjki, nie? Wolę to zatrzymać. Bo ja sobie teraz zagram brońkę, powiedzmy, Hero Power, zagram to i kolejne, znaczy nie, jakiś inny spell, bo w sumie coś tam dobiorę. Więc wolę to zatrzymać, żeby no tutaj zmaksymalizować value.
Naprawdę nie jest ciężki.
A będziemy ro robić sobie nasze piękne zoo. Piękne i kolorowe. Przypływ witalności, spoko mordeczko. Herbatki może. Uuu.
Naprawdę nie jest ciężki.
Spoko. Spoko, loko, Lucy spontan, hej. Tak, tak, tak. Okej, mierzony strzał. Mhm. Ja chcę to wytradować. No, dajmy na to, że chcę. Niech będzie. Ile? Ile ja mam damage'u? Bo ja może mam little. dziesięć, osiemnaście. No, będzie. To możemy zrobić tak w sumie. Tak for fun, nie? Już. Ho, haferek, haferek. Jeżeli twoim marzeniem było zagrywanie haferów, to zapraszam bardzo serdecznie na kolejną grę, gdzie haferów też jest w pewnym momencie dużo, więc lecimy, a tam będzie dużo heala. O, tu mamy całkiem ciekawe rzeczy. Takie dwa to raczej nie, ale jedno może zostać, plus to, plus to. Na Priesta może być. Może być, może nie być najgorsze. O nie, teraz będę dobierał wszystkie sekrety z deku. Opsia. I grajsem. Czym to nasz kolega zaskoczy? Mam trzymany i w sumie jedyne co mogę zagrać, co ma jakikolwiek sens, to to, więc zagrajmy to. Ona się z sekretów wysypie. Uuu. To nie jest dobre. Ale zrobienie powiedzmy takiego manewru i takiego manewru możesz być. To jest jakiś Big Priest. To na tym HERO Card będzie Priest? Myślisz, że klasyczny Face Hunter z nosorożcem dalej grywalny? No na pewno da się nim grać. O tym jestem w stu procentach przekonany.
Nie istnieje światłość.
Duchowy przewodnik. A, bo to wali tylko po tych stronnikach. To nawet nie wiedziałem. Ale to masz Explosive Trapa. Pam, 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 pam. Nara. Nie będzie żadnych drołków. Nie ze mną te numery, typie. Jeszcze będzie Explosive. E -e. Trochę szkoda many tracić, nie? No dobra, straćmy. Niech se ten wleci na rękę z powrotem. Nara.
Ścieżka otwiera się tylko dla wybranych.
Tylko dla... Tu niestety musimy zrobić tak. I tak. Żeby zrobić tak.
Uciekaj z tych
No i zmieniliśmy się w przenośną stację strzelającą. Tylko brakuje nam trochę kart i to jest problem. Ale może nie aż taki duży. Zobaczymy. Ja nie widziałem, żeby padło to pytanie. Jaki deck do craftu w nowej mecie, bo po legendę? Zolok. W tym momencie najlepszy. Pa, pa, ra. O nie, zmniejszyli mi jednostki. Co za hamstewo. Hamstewo, hamstewo.
Zieleń to dobrze.
W sumie to nie ma sensu żadnego.
Nie dasz rady się ukryć.
Okay. Kurde, jak ja daleko jestem od tego, żeby być blisko Litala, to szkoda gadać. Ten jeszcze zaraz przysyci HERO Card, już skrzesi to wszystko. Darnaru.
Nie istnieje światłość.
Okej.
Ścieżka otwiera się tylko dla wybranych.
Niedobrze, niedobrze, no niedobrze, no.
Gotowe.
Tak trochę nie mam czym grać. No niby można powiedzieć nope, no ale poza tym, że mogę powiedzieć nope, to niewiele mogę powiedzieć. Przynajmniej w Skorpiona od razu wjechał. Jedna dobra rzecz. O, sos. Tak, tego nam brakowało. Dwóch agonii, które healają za czterdzieści osiem milionów życia. No nie, no fajna ta gra taka trochę. O!
Chcesz wiedzieć, dlaczego zwą mnie pogromcą kotów?
No nie ma to zbyt dużego sensu. Ale spróbujmy zrobić tak. Nie wiem, czy dogrywanie tego nie jest misplayem w sumie bardziej niż playem. Ale zagrajmy.
Misplayem w sensie takim, że on może obszarówkę zagrać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tawisz. A co mi da tu Tawisz? Co się w ogóle stanie, jak ja teraz zagram Tawisza? Będę miał hero. Kurde, no nie wierzę, chłopie. No weź już ogarnij. Minizo. Ciekawe, ile już mu damage'a zadałem. Coś liczył? Albo ile on damage'a sobie wyleczył. Chyba trochę sporo.
Nigdy nie utracimy tych, których kochamy.
Mhm. Ekstra. Trzy godziny później. Ziomek leczy czterdzieści życia na Hero Power. Co za badziewie.
E, lepiej patrzaj, gdzie łazisz w tej dolinie.
No nie wezmę tego. Ziomek sobie przywraca czterdzieści życia, dobiera dwie karty i dostaje osiem armora, nie? Sztos.
Wszystko tu takie drogie.
Wszystko się może zdarzyć. Gdy li oka klepną mi.
Mhm. Pisz se, kurwa. Naprawdę se kpisz. Jazda! Biała gwiazda. Jakaś stronka do polecenia, gdzie są deki? Wykrzyknik decki. Aha. Interesująca gra, muszę przyznać. Nie uważasz, że powinieneś skoczyć na siłownię, przestać się obżerać słodyczami zamiast grać na komputerze? Nope. Co tu zrobisz, typie mój?
Czas mija, lecz sen jest wieczny.
Okej. Jak rozumiem, obszaróweczka, ne? Nie obszaróweczka? Mm. To odważnie. Ty, to jest sztos! Boom, boom! Boom! Hoger, hoger! A, many brakło. Ups. Fuck yeah!